Cześć, witajcie z tej strony Bodzio w, w odcinku specjalnym Need for Speed Payback. Tym razem będziemy jechać w takim wyścigu speed, powiedzmy crossowym. Chyba jakoś to się tak nazywa. To już jest część druga. Wczoraj była część pierwsza. Oficjalnie jest tu po w pierwszej części sześć rozgrywek speed crossu, w drugiej tak samo, a w trzeciej będzie tylko już trzy. Dzisiaj jest część druga, więc sześć mamy wyścigów Speedcross. Oczywiście w pierwszej części nagrałem chyba ze trzy, bo dwóch nie nagrałem, bo nie wiedziałem, czy to będzie coś fajnego. Jednak szkoda, że nie nagrałem, bo było to super. Ale następne są, więc i tak będziecie mieli co do oglądania. A ja zapraszam dzisiaj na Speedcross część druga. Więc zapraszam bardzo serdecznie. Więc będzie się działo, będzie drift, skoki, demolka i fotoradary. Cztery w jednym. Oj, będzie się działo i będzie bardzo, bardzo, bardzo ciekawie. Myślę, że ten odcinek <clears throat> wam się spodoba, bo czegoś takiego jeszcze nie było i to nie będziecie musieli długo na to nawet czekać, bo to się pojawi jeszcze w tym tygodniu. Specjalne odcinki, przypominam, pojawiają się od razu, nie trzeba na nich czekać, bo to są bardzo wyjątkowe. No dobra, jesteśmy na miejscu, pojedziemy takim autem, jakie widzicie z boku tu na zdjęciu. Zaczynajmy, nie przedłużając. Mm, ukończ zawody w ciągu dwóch minut. No nie wiem, nie, nie biorę.
Braxton szykuje się do zawodów numer dwa w lidze speedcrossowej, a kilkoro miejscowych kierowców wciąż walczy.
Czy tak, z, z drift cztery, skok jeden, fotoradar jeden, obiekty do demolki sześćdziesiąt trzy. Kurde, co jeden to więcej.
Witaj, Braxton. Gotowi na maka?
Na maka? Maka zawsze. Oj, kurde, te drzewa. Kto je posadził? A nie wszystko tu demoluje, kurde. A trzy okrążenia mamy, dobra. O Jezu, to mi nie wyszło. Mogło pójść to lepiej. Jeju, co dzisiaj mi to tak idzie fatalnie? Dobra, poprawimy troszkę nitro.
I tak się to robi.
Super. Rekord pobity.
Cholera, mój błąd.
Oj, Mak, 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 nie przejmuj się. Troszkę wóz pouszkodzony, ale jest nieźle. No. Prędkości mamy dobre jedno przed nami okrążenie. Piękna sprawa. Najgorsze jest te obiekty demolować. To jest troszkę tru- trudniej. Ale no, trzeba z tym sobie jakoś trochę poradzić. Dobra, mamy trzecie okrążenie. Czy on powiedział przed chwilą słowo bu? Co by miało to znaczyć? Motywuje go to jakoś? Bo to mówi za każdym razem. Chyba ten wóz będzie do mechanika. O, właśnie przejechał przez mechanika. Ale naprawdę, mogło wczoraj mi tak szło wspaniale, dzisiaj tak jakoś średnio. Super. Ok. Drift ok.
Nowe wyzwanie poproszę.
Skok świetnie. Prędkość ok. Demolka, dobrze. Mamy dziesiąte miejsce, a musimy się zakwalifikować przynajmniej na trzecie, drugie lub pierwsze. Wolałbym pierwsze. Ok. Jedziemy z następnym. Siódme ukończone. Ok, zmieniło nam autko.
Uh, nowa trasa.
Nowa. Czy w tym samym miejscu? Ja, ja nie biorę tego, bo się wolę skupiać na tej.
Barakuda od lat powtarza, że na torze speedcrossowym radzą sobie jedynie zawodowcy. Ten facet, który ściga się od szóstego roku życia. Zadziorny miejscowy żółtodziób na pewno mógłby podpalić mu grunt pod tyłkiem.
siedem driftów, trzy skoki, fotoradary sześć, pięćdziesiąt cztery obiekty do zniszczenia.
Wiedz, że osobom, które zbyt często wygrywają, przytrafiają się problemy.
Że jakie? Zaczynają brać ksywy od ryb?
Heh.
Słuchaj, Sean, kolego, bądź rozsądny.
Ja rozsądny? Ha! Zobaczymy się na mecie.
Pięknie. Rozsądny? Rozsądność nam nie chodzi w parze. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Da!
Kurczę, kamerka się jeszcze. Hmm, tak jest, dalej ma.
Czas na drift!
Właśnie. I czas na demolkę. Tak jest.
Lepiej już chyba być nie może.
Pewnie, że nie może. To, co ty potrafisz, nikt nie umie. Wow, ale leci pięknie, pięknie. Yeah.
No!
A to było nieplanowane. Jezu, tu się nie wyrobiłem. Trudna trasa do wjechania.
Bu!
Czy ja B T W, tak jak mówiłem, chyba go jakoś motywuje, bo to jest normalnie dziwne. I znów kolejny piękny skok. Znów kolejny piękny skok. Teraz odrobina silnego było driftu. No, trochę za silnego.
No to musiał być rekord, albo coś w tym stylu.
Właśnie, rekord pobity, więc Mak, już się nie przejmuj. Ale dalej się popisuj. Rekordy są po to, żeby były większe. Oj, wyjechałem chyba poza wskaźnik. Dawaj, Mak, dawaj, ty potra to potrafisz. Ty jesteś debeszczak. Ty jesteś mistrz, a nie debeszczak. To jak ja. Ten człowiek, który jeździ i driftuje całe życie, jest nie do pokonania. Wow, ale leci, leci, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Nie no, kurczę. Widzicie, to było coś pięknego.
To było piękne. O, i to też było przepiękne.
Tak, świetnie.
Tak, ale to już nie. Miałem bardziej tam z drogi wziąć, to by było lepiej.
O, no dalej!
Dobrze, dobrze, świetnie, dobrze.
Jestem niepowtarzalny.
No, chyba tak. Które miejsce? O! Co to jedzie? Do nas? A, patrz, jak się chce popisać przed nami. W sumie makiem.
Hej, Mac, kolego, świetnie ci idzie. Pewnie jesteś z siebie dumny, co?
Nie tak jak moja mama.
Heh, ty, słuchaj, dobrze ci idzie, ale wycofaj się, póki prowadzisz. Odpuść sobie resztę zawodów, a ja ci to wynagrodzę.
Co? Zapomnij, gościu.
Mac, przestań. Nie rób czegoś, czego obaj pożałujemy.
Coś mi się wydaje, że ten gościu nie lubi tego, jak my go chcemy właśnie pokonać? Hmm. Co on nam chce? Mam to spuścić? Dobra. Ten, a teraz tak. Gdzie jest kolejny?
Dobra robota, widzę, że ulepszenia spełniają zadanie. Pojawią się nowe.
Jesteś najlepszy, brachu. Nie to, co ten palant Monroe. Uwierzysz, że chciał mnie przekupić, żebym odpuścił?
Domyślam się, jak poszło. On na tym nie poprzestanie.
Stary, to jest tak, jakby wróciła familia.
<laughs> No właśnie. Tak by wam nie wróciła. Tylko który jeszcze nie pokonaliśmy. Okej, robimy ostatni sobie y, drifcik. Okej. Jedziemy w kolejnej dalszą podróż speed crossu. Driftuj przez dwieście siedemdziesiąt metrów bez przerwy. A to dobra, spróbować warto. Ale nie wiem, czy coś z tego wyjdzie.
Przy panelach panuje sezon speedcrossowy. Jeden z naszych, Sean McAllister, w bardzo efektowny sposób przedziera się przez rankingi. Czy da radę zagrozić wielkiemu Barakudzie? Miejmy nadzieję.
Okej, strefy driftu siedem, skoki dwa, fotoradary dwa, obiekty do demolki dwadzieścia dwa.
Jednak jesteś. Znowu.
Nie udawaj zdziwionego. Odpuszczę, jak już wygram.
Właśnie, wtedy odpuścimy. Walczymy do końca o swoje.
Ej, słuchaj. Dobrze ci poszło, Mac. Ale nie zachodź mi za skórę.
Nie powinieneś był próbować mnie przekupywać, brachu.
Właśnie, przekupstwo to nie jest dobre rozwiązanie. O kurde, ale jak my mamy te obiekty demolować, jak tu nie ma nic na razie?
Poradzisz sobie!
Tego nie widziałem. O! Ups. Chyba spadłem. Muszę trochę pośpieszyć, bo nie mogę, kurde... Zaraz są obiekty. Pięknie nam idzie. Up. Chyba z tym driftem to nam troszkę nie idzie za bardzo. Znaczy drift jak drift, ale jedne rzeczy nie idą tu.
Nie odpuszcza!
To jest jednak trochę trudniejsze, ale wydaje się być taka dość łatwa. Piękny skok. Nie wiem, co te monety tam znaczą, ciężko je złapać.
<laughs> Może spróbuję z zamkniętymi oczami.
I skok. Nie, zjazd w górkę. Oj. To było za ostre. Troszeczkę nieprzewidziane. Prędkość. Ile oni tu tego zaplanowali? Niesamowite. Powiem wam, że mi się tak to bardzo podoba to, co robię. Chciałbym to w realu robić. Drift. Zauważcie, że u góry każda tabelka jest odpowiednio opisana, co trzeba robić.
Eliminacja!
Tak jest.
Normalnie myślałem, że to będzie trudne do pokonania, jak każdy jeden, ale jednak się myliłem. I znowuż gdzieś wypadłem na bok. Max zwycięża. Mac niepokonany. Mac najlepszy. Pokaż czadu, Mac, co potrafisz. Ej, czy ja coś nie pokręciłem? Chyba tak. Ej, tak wygraliśmy. Okej, świetnie, dobrze, świetnie.
Król powrócił, kochanie!
<laughs> Król powrócił, kochanie. To prawda. No, jesteśmy na miejscu już ósmym. Ale tego się nie udało pobić. Trudno. Okej.
Bum! Proszę o nowy tor.